Chris nie będzie w stanie pomóc tej drużynie w meczach rundy finałowej. Jeśli chodzi o obsadę, jeszcze jest Bartosz Głogowski w kasku niebieskim i Norik Bledorn w białym. Najstarszy uczestnik wyścigu 14, Norik Bledorn, rocznik 2004. Jak to brzmi?
Jak wyścig młodzieżowy. <laughs> Oczywiście pół żartem, pół serio.
Jeszcze raz Przyjemski, Głogowski i Bledorn, wyścig 14, nieźle z tego zewnętrznego pola Bledorn poszuka miejsca przy krawężniku, zdecydowanie ściął teraz młodzieżowiec Lansford Davis i jest przed Wiktorem Przyjemskim, który jednak w tym meczu już popisywał się skutecznymi akcjami na dystansie. Nawet kiedy ten start był nie najlepszy, to później Wiktor nadrabiał straty. Pytanie, jak będzie teraz, jest na ogonie Norika Bledorna Wiktor Przyjemski. Możemy się napawać starciem dwóch najlepszych młodzieżowców w tym sezonie eWinner pierwszej ligi. Teraz szerzej Wiktor Przyjemski i klasyczne nożyce, to jest całkiem niezły pomysł, ależ go przeczytał świetnie teraz Bledorn kontruje, no i znowu jest pierwszy młodziutki niemiecki zawodnik, teraz Przyjemski. No to jest kapitalna rywalizacja, kto będzie górą w tym wyścigu? Bledorn podjeżdża, Bledorn nie odpuszcza, ależ oni pięknie się tutaj ścigają. Bledorn i Przyjemski teraz bliżej płotu. Wiktor Przyjemski, wstają kibice z miejsc, chyba to wygra Wiktor Przyjemski, ale niezależnie od końcowego rezultatu obaj ci młodzi zawodnicy zasłużyli na to, by ich oklaskiwać na stojąco. Przyjemski.
Polonii Bydgoszcz wszyscy są zadowoleni, no może poza Matejem Żagarem i Przemysławem Koniecznym, którzy na swoim koncie mają jedynki, pozostali zawodnicy przywożą trójki, dwójki z bonusami, także naprawdę bardzo mocne otwarcie do tego czwartego wyścigu, ale bardzo jestem też ciekaw, jakie zmiany w sprzęcie poczynili zielonogórzanie, bo z pewnością było dużo pracy w parku maszyn.
Na razie to jest łomot, na razie to jest jednostronny mecz. Głęboko westchnął Piotr Protasiewicz, zmartwiony postawą kolegów z drużyny. Piąty bieg, jeszcze raz Tungate, Jeleniewski, Kwiech i Miedziński. Ruszamy świetnie z pierwszego pola Rowan Tungate, ale kolega z pary, czyli Kwiech, będzie mieć kłopoty, poszuka miejsca przy krawężniku, ale ten pierwszy wiraż w Bydgoszczy jest trochę inny. Teraz świetnie Adrian Miedziński zmieścił się przy kresce i wskoczył na pierwsze miejsce, próbuje to odbić i robi to skutecznie Rowan Tungate i znowu jest kapitalna walka w Bydgoszczy, ciągle ostatni jest Jan Kwiech, teraz kontruje Adrian Miedziński, za chwilę znowu będzie pierwszy Miedziak, ależ fantastyczna jest rywalizacja w biegu piątym. Tungate na pewno nie powiedział ostatniego słowa. Teraz szuka prędkości Jan Kwiech, walczy z Jeleniewskim. Jeleniewski czy Kwiech? Czech będzie górą. Jan Kwiech blokuje świetnie Jeleniewskiego i w tym momencie 3-3. Ależ to wszystko szybko się zmienia. Jeszcze patrzymy na Miedzińskiego, który musi się bronić przed Romanem Tungate'em, ten też ma argumenty. Widać, że już się trochę przełożyli zawodnicy Falubazu Zielona Góra. Teraz są już trochę szybciej i ma ostatni wiraż przed sobą Tungate na to, by zabrać pierwszą pozycję Miedzińskiemu. Miedziński czy Tungate spojrzał głęboko w oczy swojemu rywalowi Adriana Miedziński i to on zwycięża, dopisuje drugą trójkę do swojego konta.
Sportowa Bydgoszczy, no i kibice na stojąco to wszystko oglądają. 2 punkty przewagi Polonii i raz jeszcze od Kredy Iversen żółty, Żagar czerwony, biały Kerc, Michajlow niebieski. Niech się dzieje, wola nieba, jedziemy. Kto najlepszy? Kerc białym chyba został, ale Iversen znakomity. Kerc ostatni, Iversen pierwszy, ale wchodzą bydgoszczanie, wszyscy w jednej kupie. Michajlow, on na pierwszym miejscu, Iversen będzie się czaił, Kerc ostatni, ludzie się poklepują w Bydgoszczy, bo ten wynik oznacza, że Polonia to wygra, ale to dopiero pierwsze okrążenie. Żagar gdzieś po szerokiej, co tu się dzieje w tym wyścigu? Michajlow pierwszy, Iversen będzie się zabierał za Michajlowa po szerokiej, Iversen jest też szybki, ale Żagar mu w to wchodzi, ależ wyścig, Kerc tym razem się nie liczy, 4-2, Polonia ma wygraną na wyciągnięcie swoich bydgoskich dłoni. Oleg Michajlow to wygra, Iversen szaleje po szerokiej, jeszcze jedno okrążenie, Żagar trzeci, a Kerc tak czarował, a jest ostatni, 4-2 Polonia, Polonia wygra, Polonia prawdopodobnie to wygra, jeszcze za chwilę ostatnie metry, Iversen chyba wyprzedzi Michajlowa, Michajlow przy kredzie, czy Iversen, to nieważne, ważne, że i tak, i tak, Polonia Bydgoszcz po dreszczowcu, po niesamowitej końcówce.
Nie wiem, dobrze.
Nie, do Krosna jeszcze z każdego miejsca żużlowego daleko. Nikt tam jakoś tak tej drogi nie wspomina miło.
Redaktor Majewski już sobie to zanotował.
No wiem.
<laughs> Dobrze, bieg 14, bo to już pół minuty nam zostało. Pieszczek, Zengota kontra Miedziński i Żagar. Ty się spodziewałeś Kennetha Bjerre?
Nie, jak spojrzałem, że Jeleniewski jedzie w 15, to Adriana wolałbym puścić tutaj w 14. <laughs>
Jest chyba coś w tym po tym, co widzieliśmy. Dobrze, czas już ruszać z tym biegiem. Kilkanaście sekund dosłownie do jego startu. Zaproszeni wszyscy pod taśmę już niemal ustawieni. Możemy zatem jechać. Miedziński, Pieszczek, Żagar i Zengota. Jeszcze ostatnie korekty u Żagara, ale możemy jechać.
I dobrze Miedziński ze startu, Pieszczek nieźle, ale to Miedziak będzie chyba przed nim, a po zewnętrznej już w tej chwili Zengota, Pieszczek przemyka po wewnętrznej. Zrobiło się 5-1 dla gości. Odpowiedź ze strony Bydgoszczy jest potworna, no bo obaj zawodnicy miejscowej Polonii przed Pieszczkiem. Pieszczek się jednak odgryza i tutaj będzie 4-2 dla przyjezdnych, przynajmniej tak to zarysowuje się w tej chwili. Ciągnęło Pieszczka, wykorzystuje znów Miedziński do wewnętrznej. Cały czas 4-2, no ale rumieńców nabiera ta rywalizacja. Pieszczek do wewnętrznej, zamknął mu teraz Miedziński po zewnętrznej. I jeszcze Żagar napędza się i szuka sposobu na zawodnika gości. Pieszczek się wybroni, nie! Uciekł, uciekł mu Matej Żagar, upadek teraz! Oj, strasznie to wyglądało. Będziemy mieli bieg przerwany.